Cześć kochani, witajcie serdecznie w kolejnym filmie i dzisiaj to będzie oczywiście pudełeczko Lookfantastic. W tym miesiącu, czyli w miesiącu wrześniu, tak, bo to jest wrześniowe pudełko, edycja specjalna, edycja urodzinowa. Lookfantastic ma któreś tam urodziny i tak się w ogóle fajnie przygotowałam do tego filmu, że nie wiem które. Może gdzieś tutaj... A w środku mamy nazwę, znaczy napis Live Every Day Like It's Your Birthday. <laughs> No fajnie. Szkoda, że prezentów codziennie nie można dostawać. Tutaj w ogóle na tej ulotce mamy taki tak zwany ten sneak peek odnośnie adwentarza kalendowego. Kalendarza adwentowego. No to już chyba ten czas, że właśnie się zaczyna myśleć o świętach. Jest tutaj napisane, że kalendarz będzie kosztował 79 funtów. Natomiast ja tutaj mam taki kod, którego nie mogę Wam podać, bo to jest taki jednorazowy kod. Z tym kodem mam kalendarz za 64 funty, czyli jeżeli subskrybujecie pudełko, to po prostu kalendarz możecie kupić taniej. Tutaj nie jest chyba tu podana wartość, jaką ma mieć ten kalendarz. No ale te kalendarze to z reguły tam mają, nie wiem, około 300-400, nie wiem, funtów wartości. I to wszystko, w żadnych innych, a nie, jest jeszcze jedna podpowiedź. W przyszłym miesiącu dostaniemy maseczkę, to jest OHK Chok Chok Holographic Fiber Face Mask, czyli jakaś po prostu koreańska maseczka w płachcie. I to wszystko. No i które to urodziny? Piąte. <laughs> Piąte urodziny. Naprawdę wydawało mi się, że Lookfantastic jest dużo starszy niż 5 lat. Wydawało mi się, że to jest dużo starsza firma i w ogóle samo pudełko. W środku oczywiście magazyn Elle z Angeliną Jolie. Całe pudełko w ogóle jest bardzo ładne. No jak zwykle w środku mamy takie morskie kolory. I już Wam pokazuję, co jest w środku. Posłużę się też troszeczkę tą ulotką tutaj, żeby po prostu niczego tutaj nie pozmyślać. I zacznę od tego, co było podpowiedziane w zeszłym miesiącu, czyli żel do mycia ciała, czy tam żel pod prysznic z Molton Brown. Ja o tej firmie oczywiście słyszałam, myślę, że każdy, kto tam interesuje się chociaż trochę kosmetykami, o firmie słyszał. To jest firma angielska i oni właśnie robią żele do mycia ciała. Wydaje mi się, że też chyba balsamy do ciała. One są po prostu bardzo drogie. Ja nie wiem, skąd w ogóle ta cena wynika. Słuchajcie, to małe opakowanie tutaj jest 100 ml, ono kosztuje 10 funtów. Natomiast pełne opakowanie, nie chcę teraz strzelać, czy ma 200 ml, czy więcej, ale kosztuje chyba tam 20 czy 22 funty, więc to jest w ogóle jakaś kosmiczna cena jak za żel pod prysznic, więc zupełnie nie rozumiem, skąd się bierze ta cena. To jest Tutaj to jest, słuchajcie, produkt, który ma bardzo standardowy skład, bo tutaj na drugim miejscu oczywiście są SLS-y. To nie jest ani tam produkt naturalny, ani nie wiem, z jakiegoś tam... Nie ma on nawet, słuchajcie, nie ma olejków eterycznych jako zapachu, tylko ma po prostu perfumy, także zupełnie nie wiem, skąd się bierze ta cena. Ja mam go o zapachu Orange and Bergamot i Orange i Bergamot jest... Orange, Bergamot i Neroli. Jest w książeczce, także podejrzewam, że wszyscy dostali ten sam zapach. No i no jest zapach, no. No, zapach jest ładny. Nie powiem, że nie, dosyć intensywny. Podejrzewam, że będzie się ładnie utrzymywał na ciele, ale mimo wszystko to nie jest chyba produkt, który powala na kolana. Zresztą nie wiem, no może mnie powali na kolana w wannie, jak go użyję, ale póki co, no taki po prostu sobie ładnie pachnący żel pod prysznic. Jestem ciekawa, czy znacie kogoś, kto kupuje tego typu rzeczy za 20 funtów. Dajcie znać. A może sami należycie do takich osób, dajcie znać. No dobra, kolejny produkt to jest Oskia, OSKIA Renaissance, firma chyba też bardzo dobrze znana. Mi się wydaje, że ja nie miałam nigdy, na pewno nic sama nie kupiłam, nie pamiętam, czy miałam coś z jakichś tam pudełek. To jest Renaissance Cleansing Gel. I on tutaj ma też w ogóle jakieś enzymy z dyni, witaminę A, C, E, usuwa stany zapalne. No nie wiem, ja na pewno tego użyję, bo wygląda ciekawie, opis jest sam ciekawy. W ogóle kolor ma taki różowy. I rzeczywiście jest to taki żel. Bardzo ładnie pachnie, tak grejpfrutowo jakby. No nie wiem, jestem tego bardzo ciekawa. I w ogóle to jest, z tego co napisane tu jest, bo to jest, napisane jest tak, nałożyć, wmasować w suchą skórę, dodać trochę wody, żeby się zemulgowało i wówczas usunąć albo ciepłą wodą, albo ściereczką muślinową. Czyli wychodzi na to, że to jest bardziej taki żel, taki olejek w żelu, który się zamienia w emulsję, chociaż na dłoni nie czuć, żeby on był jakiś tam tłusty czy właśnie olejkowy. No ale produkt na pewno bardzo ciekawy i z miłą chęcią go sobie przetestuję. Kolejna rzecz to jest Pixi i to jest taki błyszczyk do ust. Firma Pixi, promowana bardzo i chyba współzałożycielką jest jej Caroline Hirons. Ja z firmą Pixi jakoś nigdy tam do czynienia nie miałam, ale oczywiście o firmie słyszałam, szczególnie o tym słynnym toniku Pixi Glow. W każdym razie to jest Honey Sheen i to kosztuje 12 funtów. Bardzo drogie, bo to jest, nie wiem czy widzicie, ale to jest chyba miniatura, no bo bardzo mały jest ten błyszczyk. Słuchajcie, ja już go sobie używałam. To jest taki błyszczyk, który ma Miętowy taki smak i na ustach daje takie poczucie, wiecie, jak pasty do zębów, który ma niby powodować, że usta się optycznie delikatnie powiększają. Ja tam jakiegoś tam efektu nie widziałam, ale ogólnie błyszczyk jest bardzo przyjemny, ma fajny taki miętowy posmak i ładnie nabłyszcza, nawilża skórę, także no tak, fajny błyszczyk, tylko też ta cena jakoś taka mi się wydaje tutaj zawyżona. Dalej Caudalie, po raz któryś już się pojawia firma Caudalie w pudełeczkach Lookfantastic. Tym razem jest to krem pod oczy o rozmiarze 5 ml i to jest krem, który jest warty 16,35. Teraz nie wiem, bo tutaj zawsze jest podana wartość tej miniaturki, czyli ta miniaturka jest warta 16 funtów. No to w takim razie pełne opakowanie gdzieś tam ze 3-4 dychy by było warte, no nieźle. W każdym razie to jest właśnie krem pod oczy, który widocznie usuwa oznaki starzenia, działa natychmiastowo, rozjaśnia, odświeża okolice pod oczami, pomaga ujędnić skórę, usuwa ciemne, znaczy no, sińce pod oczami. No, zobaczymy. Jestem ciekawa. Oczywiście wykorzystam krem pod oczy, zobaczymy. Dosyć drogi, więc mam jakieś tam wyższe też oczekiwania w stosunku do tego kremu. Kolejna rzecz to jest Sleek i to jest kredka do brwi. Też już jej używałam. To się nazywa Brow Stylist. Kosztuje 6,49. Ja już od dawna, dawna używam cieni do brwi. Nie używam, przestałam już też, kiedyś używałam pomad, przestałam używać pomady, teraz cały czas używam cieni. Kredka tam jakaś była kiedyś w Lookfantastic, nie umiem się po prostu posługiwać tymi kredkami. Zawsze sobie te brwi albo tak wyrysuję, że wygląda to karykaturalnie, albo po prostu spędzam, nie wiem, pół godziny na to, żeby zrobić same brwi. Chociaż ta kredka wydaje się być bardzo ciekawa i już jej raz używałam. Ona jest dwustronna. Z jednej strony jest ta szczoteczka i bardzo mi się podoba to, że ona jest zamykana. Dzięki temu ona się gdzieś tam nie brudzi, nie niszczy i można sobie tą kredkę swobodnie gdzieś tam włożyć. Natomiast z drugiej strony mamy tą kredkę i ona ma taki przekrój, nie wiem, może jakieś zbliżenie mi się uda zrobić. Ona ma po prostu przekrój trójkąta. Dzięki temu mamy no jakieś tam takie ostre też zakończenie. Kredka ma bardzo fajny kolor, ja lubię taki kolor, to jest taki typowy chłodny brąz, taki ash blond. I ja bardzo lubię tego typu kolor i chętnie po takie kolory sięgam, jeżeli tylko znajduję. Tak jak mówię, ja już używałam tej kredki, ona się naprawdę bardzo fajnie sprawdza, bo i ten kolor jest fajny i ona jest taka właśnie nie za twarda, nie za miękka, dzięki temu można sobie fajnie te brwi wyrysować. Mi to zajmuje bardzo dużo czasu, dlatego że no nie jestem po prostu do tego przyzwyczajona, używam cieni, ale postaram się tej kredki też od czasu do czasu używać, jak będę miała po prostu więcej czasu, żeby może dojść do wprawy, bo sam produkt naprawdę mi się bardzo podoba.
Ale znowu to jest rzecz, której ja bym po prostu samodzielnie nie kupiła. I dalej, ostatnia to już chyba rzecz, to jest kula do kąpieli Limited Edition Bubble Tea. Firma Bubble Tea jest mi znana i w ogóle chyba w którymś ze świątecznych pudełek, tak mi się wydaje, była taka wielka granatowa kula. I teraz jest kolejna, to jest, tak jak powiedziałam, Limited Edition, czyli typowa taka kula urodzinowa, więc nie wiem, czy można ją w ogóle kupić, czy nie. Ona kosztuje 4,99. No i w ogóle bardzo ładne opakowanie, takie urodzinowe, tutaj świeczka, jakieś słodkości, torty i tak dalej. Ja pamiętam, że wtedy jak miałam tą kulę, to ona na mnie jakiegoś tam większego wrażenia nie zrobiła, szczególnie, że ona była granatowa i ona po prostu brudziła. Wszędzie było widać granatowe kropki. Tutaj mamy na całe szczęście białą, ona ma takie bardzo fajne jakieś kolorowe kropeczki. No nie wiem, bardzo ładnie wygląda, ale podejrzewam, że kulę to zużyje raczej moja córka niż ja, bo tak to u nas zawsze <laughs> wychodzi. No i to by było na tyle, słuchajcie, całe pudełko. Dajcie znać, co o tym myślicie. Ja uważam, że jak na urodzinową edycję, to to pudełko wcale nie jest jakieś tam rewelacyjne. Ono ma wartość, tutaj gdzieś to wcześniej wyczytałam, nie pamiętam gdzie, że chyba coś około 60 funtów. Teraz mi się nie chce tego podliczać, ale gdzieś tam wyczytałam, że ono ma wartość tam czy 60 paru funtów. No już pomijam tą wartość, po prostu sama zawartość tego pudełka nie wydaje mi się jakaś tam bardzo ekscytująca jak na edycję urodzinową, o to mi chodzi. Jak na taką normalną, comiesięczną edycję to tak, ale na urodziny spodziewałam się czegoś po prostu, nie wiem, czegoś bardziej wystrzałowego, a tymczasem nie ma tutaj żadnego produktu, z którego ja bym była jakoś tam bardzo podekscytowana. Chyba najbardziej jestem ciekawa tego żelu do oczyszczenia twarzy z Oski, bo jeszcze ani firmy nie miałam, a poza tym lubię tego typu produkty, właśnie takie żele, które się rozpuszczają, jakieś olejkowe, które można usuwać ściereczką, także wydaje mi się, że ten produkt powinien mi się spodobać. No jestem ciekawa tego kremu pod oczy, chociaż cena wydaje mi się tutaj też jakaś nie wiem, przesadzona. No a jeśli mowa o przesadzonej cenie, to tutaj <laughs> chyba już nie muszę dodatkowych komentarzy prawić. W każdym razie tego żelu na pewno sobie z wielką przyjemnością luksusu użyję i przetestuję. To by było na tyle. Dajcie znać, co myślicie o tym pudełku. Ja w ogóle nie wiem, czy to jest moje ostatnie pudełko, czy w przyszłym miesiącu będzie ostatnie, bo już się teraz pogubiłam i nie pamiętam, kiedy ta moja subskrypcja wygasa. Więc być może jest to ostatnie, a być może przedostatnie, nie wiem. W każdym razie dajcie znać, co myślicie o pudełku. Ja tymczasem Wam już serdecznie dziękuję za oglądanie tego filmu i zapraszam oczywiście do kolejnych. Cześć!